Remonty i budowa konstrukcji stalowych są często prowadzone w miejscach znacznie oddalonych od sieciowych źródeł zasilania. Dlatego doskonałym rozwiązaniem dla ekip wykonujących takie prace jest akumulatorowa wiertarka rdzeniowa FEIN A K B U trzydzieści pięć P M Q W. Sprzęt zasilany jest prądem o napięciu osiemnastu woltów i wyposażony w wydajny silnik bezszczotkowy, mocną stalową przekładnię i elektronikę sterującą, która ma pamięć prędkości obrotowej. Obroty reguluje się przyciskami plus lub minus w zakresie stu trzydziestu do pięciuset dwudziestu na minutę, co pozwala pracować z optymalną prędkością. Wiertarka ma też lewe obroty umożliwiające łatwe i szybkie wykręcanie gwintowników i wierteł z otworów. Podstawowym uchwytem narzędziowym akumulatorowej wiertarki rdzeniowej FEIN jest stożek Morse'a M K dwa. Służy on do mocowania wierteł z uchwytem stożkowym M K dwa, uchwytu Weldon do montażu wierteł rdzeniowych i bezkluczykowego uchwytu wiertarskiego SUPRA-S K. W stojaku wiertarki zastosowano magnesy neodymowe o maksymalnej sile mocowania dziewięciu tysięcy newtonów i mechanizm umożliwiający ustawianie i precyzyjne pozycjonowanie sprzętu na materiale. Testowany sprzęt wyposażono też we wskaźnik siły przylegania magnesu i czujnik przechyłu informujący o prawidłowej pozycji w czasie pracy. Stopa magnetyczna ma pryzmatyczne powierzchnie, które umożliwiają wiercenie w materiałach cylindrycznych lub rurach o średnicy od osiemdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu milimetrów. Stojak wiertarski ma skok od stu trzydziestu pięciu do dwustu sześćdziesięciu milimetrów i blokadę posuwu dla bezpiecznego transportu i łatwej wymiany osprzętu. Sprzęt zasilany jest systemowymi akumulatorami AMPShare o napięciu osiemnaście woltów. FEIN zaleca stosowanie wysokiej mocy akumulatorów AMPShare osiemnaście woltów ProCORE. Akumulatorowa wiertarka rdzeniowa FEIN A K B U trzydzieści pięć P M Q W to zaawansowane urządzenie umożliwiające efektywną pracę z optymalnymi obrotami oraz uzyskanie wysokiej jakości rezultatów. Zastosowane w niej rozwiązania zapewniają najwyższy poziom bezpieczeństwa pracy. Wiertarka przeznaczona jest do wiercenia w stali otworów o średnicach do osiemnastu milimetrów wiertłami krętymi lub do trzydziestu pięciu milimetrów wiertłami rdzeniowymi, do ich rozwiercania do osiemnastu milimetrów, pogłębiania do trzydziestu jeden milimetrów i gwintowania do M czternaście. Sprzęt ma wyjątkowo trwałą konstrukcję odporną na bardzo trudne warunki pracy. Zaprojektowano go bowiem do wykonania ponad sześćdziesięciu tysięcy otworów. Naszym zdaniem można nim z powodzeniem zastąpić bez ryzyka obniżenia efektywności pracy sieciowe wiertnice magnetyczne umożliwiające wiercenie otworów o średnicy do trzydziestu pięciu milimetrów.